Cześć, witają się z wami czytacz z kanału Strefa Czytacza, który możecie oglądać na YouTube w naszym pierwszym podcaście.
I czytaczowa.
A podcast to będzie na temat bardzo, bardzo ciekawy, tak według nas. Jaki to będzie temat?
Temat podziałów czytelniczych albo czytelników.
Tak, ponieważ nagraliśmy kiedyś film na YouTube na temat Jestem lepszy, bo czytam, mówiący o tym, że czytający książki są lepsi od nieczytających książek, ale bycie czytającym wcale nie czyni nas już w ogóle najlepszymi.
No tak, bo wśród czytających osób znajdą się zawsze tacy, którzy wytkną innym, co oni czytają.
Tak, i do nagrania tego podcastu zainspirowały nas coraz bardziej liczne komentarze, które trafiają nam się pod filmami na YouTube. Komentarze w stylu: a co wy za gówno czytacie? A czemu tego nie czytacie? Co wy za badziewia czytacie? O, takie mózgotrzepy i w ogóle.
No ale chyba książki są po to, żeby móc pośród nich wybierać to, co jest dla nas najlepsze, to, co nam odpowiada. No i to, co chcemy czytać, a nie to, co inni nam narzucają.
No niby tak, ale z drugiej strony człowiek ma chyba taką naturę i tutaj ta natura paskudna człowiecza wychodzi w najbardziej paskudny i wyrazisty sposób, że człowiek lubi czuć się lepszy od drugiego człowieka.
No ja tak na przykład nie mam.
No nie masz tak, nigdy ci się nie zdarzyło przeczytać, na przykład czytałaś Jane Austen, Dumę i Uprzedzenie, klasyka, tak? Nie zdarzyło ci się powiedzieć do nikogo, co ty za gówna czytasz, taki Harry Potter, przecież to jest nic.
No naprawdę, Harry'ego Pottera podesz mi tutaj na przykład. Nie, ale prawda jest taka, że parę lat temu, jeszcze zanim kanał powstał, ktoś tam ze znajomych czytał 50 twarzy Greya. Ja mówiłam, Boże, co za shit czyta, ja pierdzielę, już naprawdę nie ma co czytać, tylko 50 twarzy Greya. No.
Ale skąd się musi brać w człowieku takie przeświadczenie, to znaczy przeświadczenie? Ja też czasami podchodziłem do niektórych książek na zasadzie, Boże, kto to w ogóle może czytać? Jak można czytać takie rzeczy? Ale potem jednak dochodzi gdzieś tam, można powiedzieć, namiastka rozumu do głosu i jakieś takie przeświadczenie, że czemu ja się mam czepiać, skoro sam czytam różne dziwne książki.
I ja nie czytam dziwnych książek.
Nie, Nawiedzonej waginy również nie czytałaś.
Czytałam, ale to było <laughs> jako eksperyment.
Tak, eksperyment. Dobrze, to ciekawe, o czym porozmawiamy w kontekście obślizgłych paluchów Bogusza. No dobra, ale właśnie skąd wydaje ci się takie głupie podejście, że patrzymy na to, co czytają inni?
Nie wiem, może wynika to z tego, że chcemy mieć z ludźmi o czym porozmawiać. Powiedzmy książka, którą powiedzmy lubią dwie osoby, jakoś tak nakłania do rozmowy, bo masz o czym rozmawiać. A jeśli ktoś czyta coś, co powiedzmy tobie się nie podobało, a tamtej osobie się podoba, no to już taka jakiś zgrzyt powstaje, już jakoś tak, no nie wiem.
Mnie się wydaje, że to tym bardziej wtedy jest temat do rozmowy. Słuchaj, powiedz mi, co tobie się w tej książce podobało, bo ja nie mogłem jej zdzierżyć.
Naprawdę. Naprawdę. To tak rozmowy powinny wyglądać, ale no ja na przykład wolę w ogóle nie rozmawiać na temat jakiejś książki, która mi się nie podobała.
No tak. No dobrze, porozmawiamy na temat tamtych dni i tamtych nocy Acimana. Nienawidzę tej książki, ty ją lubisz.
No ja ją lubię. No.
Tak. I co, i nie ma rozmowy?
No nie ma rozmowy, bo ty masz swoje racje, ja mam swoje racje i tutaj nie ma żadnej rozmowy między nami.
Mimo przeczytania tej książki wcale nie uważam ciebie za fetyszystkę nadziewanej brzoskwini. A powinienem?
Nie, no ale no wiesz, jak to z ludźmi jest, no. My jesteśmy wyjątkowi pod tym kątem.
No właśnie, jak to jest z ludźmi?
Nie no, żartuję.
Nie, jak to jest z ludźmi?
Jeszcze raz.
No jak to jest z ludźmi?
Mi się wydaje, że no ludzie z natury, przynajmniej Polacy, są kłótliwi. No i wystarczy, mi się wydaje, książka, która jednej osobie się podoba, drugiej nie i już wywołuje zgrzyty, bo no wydaje mi się, że kłótliwymi ludźmi jesteśmy.
Znaczy my się nie potrafimy nigdy jakoś ustosunkować do tego, że żyjemy dla siebie i każdy ma prawo żyć po swojemu. I stąd też ty tutaj dobrze powiedziałeś, pijesz w narodowość, ale coś w tym jest, bo za każdym razem, kiedy Polak spojrzy na swojego sąsiada, to zawsze coś sąsiadowi wytknie. A, to kupił sobie coś, złodziej, dziad. To jest takie typowe podejście Polaka do Janusza i Grażyny. No tak, no śmiejemy się z memów, mówimy, że te memy są krzywdzące w jakimś stopniu, ale z drugiej strony one są bardzo prawdziwe i pokazują tę naturę Polaka.
No skądś się musiały wziąć te memy. No nikt ich nie wymyślił, nie wydumał sobie, nie wyśniło mu się, tylko po prostu z życia bierze, opisuje to, co widzi.
Ja tak szczerze powiem, kiedyś bardzo się śmiałem z memów, wszystkich memów z tymi małpami, z nosaczami, czy nosaczami, tak.
Nosaczami.
Śmiałem się, że o Jezu, jakie to jest śmieszne, jakie to jest fajne. Do czasu, aż zauważyłem, że to jest naprawdę bardzo autentyczne i to nie ma się co śmiać, tylko wypadałoby trochę popłakać. <laughs> Nad niedolą narodu polskiego.
A czemu ja mam płakać nad głupotą innych ludzi? Są głupi, to jest ich życie, ich sprawa, niech sobie żyją jak chcą.
No ale dobrze, na jakiej podstawie oceniasz, że są głupi? Ha.
No nie powiem ci, nie przytoczę ci teraz konkretnego mema, no ale są, no na przykład tak jak ta zawiść sąsiedzka. Ja mam w nosie, co robi mój sąsiad, jeśli nie dokucza mi, jakoś nie wpływa negatywnie na moje życie, to mi on nie przeszkadza.
Ale wiesz, że typowy sąsiad dokucza samym faktem istnienia.
Nie. Jeśli dla mnie sąsiad jest cicho, znaczy cicho, no mówię, nie przeszkadza mi, nie ingeruje w moje życie w jakiś stopniu, to niech se żyje, mam go w nosie. Grunt, żeby tutaj u mnie jakoś nie działał.
No ale najgorsze jest to właśnie, wracając do tematu książek, że to przechodzi bardzo mocno w książki i zdarza się, że ktoś coś czyta i potem ktoś potem coś ktoś potem powie w stylu: kto w ogóle czyta takie rzeczy? Jak można czytać takie gnioty? Dla kogo to jest? I potem powstają komentarze. Czytaliśmy Mistera J.L. James.
Tak.
Czytaliśmy Mistera i zaczęliśmy od tego, że odpowiadaliśmy na komentarze internautów, którzy dogryzali tym właśnie ludziom, którzy po tę książkę sięgali, którzy to czytali. Bezmózgie kury domowe, idioci, w ogóle pustaki i tak dalej. No takie epitety szły.
No tak, ale czy no, inteligentny, normalny człowiek nie wypisuje takich rzeczy. Od tego zacznijmy. No to musi jakaś zawiść być. Zawiść.
No, szczerze mówiąc, nie wiem, jakie osoby mogą takie rzeczy wypisywać. No na pewno nie takie, które dają w spokoju żyć innym.
No jako czytelniczka czytasz książki różne. No dobra, nie sięgasz po jakąś tam, powiedzmy, literaturę podchodzącą pod literaturę ambitną. Spotykasz się, tak samo ja się spotykam z komentarzami, że czytamy gówna.
No, zdarza się tak. A ja mam to w nosie. <laughs> Czytam to, co lubię.
No tak, ty masz to w nosie, ale teraz weźmy pod uwagę problem czytelnictwa. Ja bardzo lubię do tego problemu czytelnictwa wracać, gdzie mamy do czynienia właśnie z faktem, czemu Polacy nie czytają, czemu ten wskaźnik czytelnictwa jest na tak niskim poziomie.
Ach.
Z drugiej strony Polak zaczyna czytać, to nie zacznie ktoś nieczytający od rzucenia się, nie wiem, na Tokarczuk, czy tam inne te ambitne pozycje na noblistów, tylko zacznie od czegoś lżejszego, przynajmniej jeżeli chce dalej kontynuować to czytanie.
Ale tak naprawdę jak stwierdzisz, że dana książka jest ciężka albo lekka? Nie dowiesz się, dopóki nie zaczniesz tego czytać. No chyba, że naprawdę czytasz opinię o książce i tak dalej. No ale chociaż no, opinia opinii nierówna jest. Więc tak naprawdę nigdy nie masz stuprocentowej pewności, że dana książka będzie lekką albo ciężką. U nas się to różni. Ty uważasz, że jakaś książka była lekko napisana, od tak sobie przeczytałeś w jeden dzień, a dla mnie ta książka może być, nie wiem, masakryczna i mogę ją, nie wiem, męczyć miesiąc i jeszcze jej nie przeczytać, bo dla mnie język będzie powiedzmy za trudny albo zbyt skomplikowany, albo po prostu nieodpowiadający mi.
To znaczy to już kwestia doboru lektur to jest bardzo osobista kwestia, wydaje mi się, bo tak jak ty mówisz, dla jednego coś ciężkiego będzie lekkie i tak dalej, ale chodzi o te oczekiwania. Kiedy byłaś małą dziewczynką i zaczytywałaś się przykładowo w Harrym Potterze, no ty miałaś inaczej, bo u ciebie mama czytała Harry'ego Pottera.
Tak.
Ja słyszałem, że no czytaj ty sobie głupiutkie książeczki, tylko że one nic ci w życiu nie dadzą, poczytałbyś coś mądrzejszego.
No nie, u mnie nigdy nikt nic nie mówił, co czytam. U mnie w ogóle kazali czytać, znaczy kazali. Mówili, byś coś poczytała. Ja tylko Harry'ego czytałam, a przed Harrym nic nie czytałam. No tylko lektury, chociaż też nie wszystkie.
No ale właśnie tutaj masz ten problem, no w przypadku mojej osoby, ja mogę o tym powiedzieć, chociaż nigdy nie byłem jakoś tam, nie wiem, nie zarzucali mi rodzice, że czytam jakieś badziewie i że nie powinienem tego czytać. Wiem, że w niektórych domach to jest. To jednak kiedy powiesz rodzicom, że czytasz Sienkiewicza, to zupełnie inaczej do tego podejdą, niż kiedy powiesz, czytam Harry'ego Pottera. No Sienkiewicz z samego faktu bycia klasykiem, bycia w kanonie lektur jest wyżej stawiany od takiego Harry'ego Pottera, czy Zmierzchu, czy 50 twarzy Greya choćby, tak?
Ja bym powiedziała to tak, że zależy jeszcze przez kogo jest to postrzegane. Przez naszych rodziców, którzy byli no jednak tym pokoleniem, którzy czytali lektury i byli zachwyceni tymi lekturami, Sienkiewiczem i tak dalej, no to oni zawsze będą tak patrzeć, że to jest mądra, inteligentna literatura, czegoś ci nauczy, a reszta to badziew. Ale patrząc powiedzmy na ludzi już w naszym wieku, to większość ci powie, Jezu, jakie nudy ty czytasz, Boże, coś ciekawszego byś poczytał.
I to zawsze działa w dwie strony, bo mówi się tak, że snoby klasyczni, którzy... Snobowie.
Snoby chyba. <laughs>
Tak, snoby, którzy czytają klasykę, patrzą wilkiem na nas, czytających literaturę, no umówmy się, popkulturową, rozrywkową. Ale z drugiej strony określenie kogoś, kto czyta klasykę mianem snobów, też nie jest właściwe. Okej, są ludzie, którzy czytają te książki, powiedzmy, bardziej ambitne, klasykę i patrzą z góry na resztę, ale też są ludzie, którzy czytają sobie tę klasykę i są takimi samymi czytelnikami, takimi samymi ludźmi. Moja mama mówiła na takie określenie, miała takie specjalne określenie na tego typu sytuacje, niekoniecznie czytelnicze. Wyżej sra niż dupę ma. I wydaje mi się, że to jest tutaj bardzo adekwatne.
No bardzo.
Jeżeli ktoś uważa siebie za lepszego, bo nie wiem, charakteryzuje się czy robi coś, co uważa za lepsze, bardziej wartościowe od tego, co ty robisz.
No i to wskazuje na to, że ta osoba wcale nie jest wartościowa.
Znaczy, no, wartościowa.
Wartościowa na swój sposób, tak. Ale bardziej wartościowa od innych poprzez to, co czyta, nie.
Inaczej. No dobrze, ale teraz znowuż zobacz, bo też nie jesteśmy przykładem bez skaz. Nagrywając recenzję 50 twarzy Greya, w przebraniu za Greya i za Anastasię Steele, też padały z naszych ust słowa typu w ogóle, czy kobietom się to podoba, czy ktoś to może czytać? A miliony sprzedanych egzemplarzy, ekranizacje dość popularne, świadczą, że tak. Więc my też zmienialiśmy swoje stanowisko od takiego, powiedzmy to sobie, delikatnego hejtera do zrozumienia i, nie wiem, dojrzałości jakiejś umysłowej, że też zrozumieliśmy pewne rzeczy, których wcześniej nie rozumieliśmy.
Owszem. Chociaż to no, te miliony sprzedanych egzemplarzy dla mnie świadczy tylko o tym, że no faktycznie część może była zainteresowana i tak dalej, ale większość, jak sądzę, kupiła to, bo był szał na tą książkę. Tę książkę.
No dobrze, ale czytali są tacy, którzy te książki kochają. I ja tutaj właśnie chciałem uderzyć w to, co ty powiedziałaś, mianowicie, że ktoś, kto mówi, że coś jest mniej wartościowe, to jest mniej inteligentny, mniej wartościowy. Ale ten człowiek też może dojść do wniosków takich, do jakich my doszliśmy. Z małego hejtera do człowieka, który rozumie, wiesz, dojrzałość.
No tak.
Człowiek się może zmienić, tylko że czasami trzeba pokazać palcem, że słuchaj, to czy to robisz źle. Nie powinieneś tak robić.
No punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. No taka jest prawda. My zmieniliśmy swoje podejście, bo tak jakby zagłębiliśmy się trochę w ten temat hejtowania i właśnie tego podziału czytelników.
Poczytaliśmy komentarze przede wszystkim.
No komentarze. I mi się wydaje, że to przez to nasze podejście się zmieniło.
Znaczy otwiera bardzo oczy. I tutaj w czytelnictwie zawsze ten podział będzie, że jeżeli ja czytam, ujmijmy to oczywiście, literatura ambitna. Samo nazwanie jakichkolwiek książek literaturą ambitną świadczy, że ona jest dla ambitnych. Osób, które mierzą wyżej, które chcą osiągnąć więcej.
I to też jest takie budzące głupie uprzedzenia, głupie wrażenia, tak?
No tak, no nikt nie lubi kujonów w szkole. Znaczy zawsze było takie przeświadczenie, że kujon to niczego poza nauką nie widzi, nie chce żadnych przyjaźni, nikogo, tylko nauka, nauka i nauka. No to takich osób się nigdy nie lubiło odludków, tak? Innych.
No tutaj fajnie, fajnie w ogóle połączyłaś ambicje z byciem kujonem, bo nie każdy człowiek ambitny jest kujonem, ale skojarzenia są właśnie takie dość jednoznaczne.
No tak, bo to jest od szkoły, tak? Od szkoły kujon, ten co się uczy, czyli nigdzie nie chodzi na imprezy, z przyjaciółmi się nie spotyka, no to już jest takie szkolne, no.
Z jednej strony tak, z drugiej strony ja się nie zgodzę, bo nie byłem kujonem, nigdy nie zakuwałem, a na imprezy też nie chodziłem i jakoś szczególnej grupki przyjaciół nie miałem. No ale ten fakt pomińmy.
Ale to inna bajka już.
Znaczy mnie boli strasznie to, że w dzisiejszych czasach nadal postrzega się drugą osobę na podstawie tego, co ta osoba ogląda, co ta osoba czyta, a nie to, co ta osoba ma naprawdę w głowie, co ta osoba robi.
Mhm.
Bo możesz czytać jakąkolwiek książkę zechcesz, bo umówmy się, są bardziej i mniej odmóżdżające rzeczy, tak? Telewizja najlepiej o tym świadczy, ale każdy człowiek, niezależnie od tego, czy jest fanem, nie wiem, Rowling, Małeckiego, Atwood czy Sienkiewicza, ma prawo do tego, żeby czerpać rozrywkę z tego, na co ma ochotę.
No tak, no takie mamy prawo. No i ludzie z tego korzystają, ale niektórzy nie potrafią tego zrozumieć. I no gnoją innych ludzi za to, co im się podoba.
Tak, to jest w ogóle rzecz dla mnie nie do pojęcia, żeby zgnoić człowieka za to, że lubi coś, czego ja nie lubię. No, ja teraz może jestem beznadziejnym przykładem do mówienia na ten temat, ale zaczęliśmy czytać książki z pogranicza ekstremalnego horroru i bizarro. Książki, które, no powiedzmy to sobie, ryją banie do granic możliwości. Ja też kiedyś takie filmy oglądałem. No Martwica mózgu to jest jeden <laughs> z moich najbardziej ukochanych, ujmijmy to, horrorów. Mimo że to jest film po prostu ryjący banie.
Straszność, potwierdzam. <laughs>
<laughs> No dobrze, ale czy na podstawie tego filmu stwierdzisz, że jestem idiotą?
Tak.
<laughs> Dzięki.
<laughs> No nie, no co kto lubi, no co kto lubi. To jest to hasło.
Znaczy, w temacie filmów może to nie działa tak mocno, jak w temacie książek, że zapominamy, ja będę to powtarzał znowuż do znudzenia. Czytajmy dla rozrywki, czerpmy z tego przyjemność. Nie róbmy pod kogoś.
No nie, no to nam nie przyniesie radości przede wszystkim.
Przyniesie tyle, co przynosi szkoła, bo do samych książek zniechęca przede wszystkim już szkoła poprzez swój skostniały kanon lektur, który jest dodatkowo omawiany w kiepski sposób. Ostatnio czytałem artykuł ze strony jednego z nauczycieli, nie wiem czy najlepszego nauczyciela roku, w każdym razie kogoś tam, nie, kto wypowiedział się właśnie na temat lektur, że można byłoby nawet ten skostniały kanon lektur omówić w ciekawy sposób.
wiążąc go z codzienną sytuacją. Idziesz dzisiaj na przykład do szkoły, widzisz, jesteś świadkiem jakiejś sytuacji, możesz ją połączyć z jakąś sytuacją książkową, mimo że akcja dzieje się tam 200-300 lat temu.
Dokładnie.
I że można byłoby na bazie skojarzeń z własnym życiem, z własną codziennością omawiać tę książkę. Tylko że na to nie ma w szkole czasu.
No tak, no najlepiej według klucza wszystko lecieć, bo tak do matury potrzeba i już.
I według podstawy.
I zaliczone, odhaczone. Ptaszka postawić i koniec.
Dokładnie tak. Książka w szkole jest marginalizowana do tego, co trzeba przeczytać, co trzeba omówić dokładnie w ten sposób, jaki jest zaplanowany i zdać.
No i to wszystko przez maturę, bo tak naprawdę wszystko do jednego się sprowadza.
Dobrze, maturę, ale czy w podstawówce masz maturę? Nie masz matury w podstawówce.
Ale w podstawówce zupełnie inaczej wygląda omawianie lektur. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ja w podstawówce bardzo lubiłam omawianie lektur, bo fajne zadania, przynajmniej u mnie w szkole były fajne zadania, fajne rzeczy robiliśmy i to nie było zupełnie to samo, co w gimnazjum czy tam w liceum potem.
No ja za każdym razem kojarzę z nudnymi schematami. No ale tak, szkoła pokazuje, że lektura nie może być przyjemnością. To jeżeli trafisz na książkę, która ci się spodoba, to tak, będzie to jakaś przyjemność.
To masz szczęście.
Ale omawianie tej książki znowuż pod klucz sprawi, że już ci się odechce wszystkiego.
Owszem.
Wychodzisz ze szkoły i słyszysz od razu, no nie czytasz, jesteś debilem. Zaczniesz czytać, o Boże, czytasz Zmierzch, jesteś debilem. Przechodzisz, nie wiem, na Małeckiego, nadal jesteś debilem, bo mimo że Małecki już podchodzi pod literaturę piękną, to nadal to nie jest jeszcze wysokich lotów literatura piękna, tych najwyższych, tak?
No.
Druga sprawa, tutaj skoro już jesteśmy przy Kubie Małeckim, to skojarzyła mi się fragment wywiadu z nim, gdzie Kuba Małecki jest generalnie cały czas określany młodym autorem. Nadzieją, tak, młody, młody autor, młody pisarz. I sam Kuba Małecki powiedział, że bawi go to, ponieważ on zaczynał od fantastycznych tekstów, od fantastyki. On nigdy nie zerwał z fantastyką, nigdy, nigdy jakoś szczególnie się od tego nie odżegnywał. Tymczasem dopiero zaczęto go zauważać, kiedy zaczął pisać literaturę piękną i na ogół media starają się zapomnieć o tym, że w ogóle on miał jakiekolwiek inne epizody. Że on zawsze był tym poważnym Kubą Małeckim, który pisze te piękne, poruszające, emocjonalne teksty.
Ale to jest ciekawe, bo nawet <clears throat> w zbiorku opowiadań Podniebne historie kryje się jedno opowiadanie według mnie z odrobiną fantastyki.
Ale też zauważ, że fantastyka w Polsce, to już w ogóle dalej przechodzimy, fantastyka w Polsce jest postrzegana jako coś zupełnie, nie wiem, szkodliwego. Jakby wszyscy fantaści to byli jacyś dziwni ludzie, którzy się urwali gdzieś z księżyca i biegają po tych konwentach fantastyki w różnych dziwnych przebraniach, gdzie normalny człowiek tego nie jest w stanie zrozumieć. Tak jest fantastyka kreowana w Polsce, jako banda po prostu Zamkniętych w sobie dziwaków, którzy nie żyją w realnym świecie, tak?
No i to nie wiem skąd to się wzięło tutaj, bo na zachodzie jest zupełnie inaczej przecież.
Znaczy jest inaczej, fantastyka jest zupełnie doceniana. Zobaczmy tutaj głupi przykład Jacka Dukaja, który jakby nie patrzeć pisze fantastykę. Tylko że on gdzieś się przebił i jest traktowany jako lepszy twórca, lepszy autor, tak?
Może miał po prostu szczęście.
Z drugiej strony naszym najlepszym towarem eksportowym jest właśnie fantastyka. No Wiedźmin to jest bardzo, bardzo główny taki przykład. Drugi przykład właśnie zapowiedziano, że powstanie na Netflixie serial, chyba tak, serial, właśnie bazujący w jakimś tam stopniu na twórczości Dukaja.
No.
Więc to też nam pokazuje, że ludzie chcą tego. Tymczasem spojrzeć w kanon lektur i nie widać tam jakoś szczególnie tej fantastyki. O komiksie już nie wspominając. Komiks to już jest w ogóle rzecz marginalizowana i wyrzucana do śmietnika.
No, to co tylko w gazetkach się daje, na końcowej okładce.
Tak, czytać, czytać możesz, ale wszystkie te teksty wartościowe. I zawsze gdzieś trafisz do jakiejś grupki.
Tak.
Zawsze komuś coś się nie spodoba, zawsze dla kogoś będziesz tematem do żartów, do pośmiewiska, bo dziwne rzeczy czytasz.
Jeden wniosek jest z tego taki, żeby unikać właśnie takich osób, które cię wrzucają do tego worka ludzi, no głupszych po prostu.
Ja bym powiedział, że wniosek jest inny. Zastanowić się przede wszystkim nad sobą, czy ja sam takich rzeczy nie robię, nawet choćby w drobnym stopniu, bo my nawet nie byliśmy świadomi tego, że robiliśmy dziwne, głupie rzeczy.
No tak.
Teksty właśnie przy omawianiu gry, jak kto chce czytać takie rzeczy, to jest tak, to już jest tekst krzywdzący, tak?
Albo rojalek. Owszem.
I my, zdając sobie sprawę z tego, byliśmy w stanie zmienić swoje podejście, swoje nastawienie i zrozumieć. I to nie chodzi o to, żeby unikać osób, tylko być może dać im taki punkt zapalny do tego, żeby mogły się zastanowić i zmienić. No, są hejterzy i są ludzie nieświadomi albo korzystający z tego, że jest przyzwolenie dla hejtu, tak?
Ale tak, ale ciężko jest te osoby rozróżnić w internecie na przykład, bo to najwięcej właśnie w internecie sieje się takiego dziwnego postrzegania czytelników.
No tak, to jest główne, główne gniazdko hejtu i takie małe piekiełko, ale wydaje mi się, że to też przyzwolenie dla hejtu i fakt, że nic się z hejtem nie robi, pozwala na to, żeby cały czas gdzieś w tych kierunkach iść.
Dziwnie to zabrzmiało.
Ja nie mówię, że każdy, kto powie, że Boże, co ty czytasz, to już jest od razu hejter, tak? Bo też nie mieszajmy, nie generalizujmy, ale przyzwolenie dla hejtu, niepostrzeganie książek jako rozrywki i w ogóle postrzeganie książki tylko jako źródło do tego, żeby stać się lepszym, bardziej, powiedzmy, inteligentnym człowiekiem, bardzo źle wpływa w ogóle na poziom czytelnictwa i na to, co czytamy i czy czytamy.
Ja w ogóle kiedyś słyszałam stwierdzenie, że lepiej nie czytać, niż czytać takie gówno.
Albo jesteś tym, co czytasz. Czyli ja w tym momencie nawiążę do ostatniej przeczytanej książki, czyli Obślizgłe paluchy. Jestem Kucharzem na sterydach, kanibalem, mordercą. No dobrze, dobrze. Nie wdawajmy się tam w szczegóły, bo nie chcemy, żeby ten podcast był 18+. No tak, ale teraz zastanówmy się, ile takich osób będzie, które stwierdzą, to już dobra, wolę już nawet potem Zmierzch nie czytać, niż być potem gdzieś tam skrytykowanym.
No tak. Owszem. No, kiedyś też tak miałam z jakąś książką, tylko już teraz zabij mnie, nie pamiętam, co to było, ale też stwierdziłam, że lepiej tego nie czytać, no bo co ludzie powiedzą, nie?
Tak, i często pojawia się stwierdzenie, wstyd się w ogóle z tym gdzieś pokazać.
O tak. Chociaż ja pamiętam, że były te czasy, ale to było już bardzo dawno temu, jak Zmierzch jeszcze wychodził, był w trakcie wydawania, to chodziłam do szkoły i czytałam Zmierzch na lekcjach, znaczy na lekcjach, na przerwach w szkole. I tylko ludzie się dziwili, że ja czytam książkę w szkole. Nie co czytam, tylko że w ogóle czytam. To było w ogóle wszyscy takie gały wielkie robili. Szok i niedowierzanie, nie?
No i to też jest, człowiek z książką to z reguły jest odludek. No apel na koniec może być jeden. Nie oceniajmy innych na podstawie tego, co czytają i sami też walczmy w jakimś stopniu. No nie dawajmy się temu hejtowi, bo to jest bezsensowne. Czytajmy to, co chcemy i cieszmy się po prostu z tego. Cieszmy się, czerpmy z tego jak największą przyjemność.
Bo czytamy dla rozrywki.
Tak, nie bawmy się w te generalizowania i w układanie nas na tych różnych półeczkach, wkładanie do różnych szufladek, które mają w taki czy inny sposób określić, kim my jesteśmy ze względu na to, co czytamy. Bo czytamy dla zabawy i mamy prawo do tego, żeby czytać. A jeszcze jedno słowo tak wtrącę. Lepiej nie czytać Zmierzchu, znaczy lepiej nic nie czytać niż czytać Zmierzch, tak?
No.
Tylko że Zmierzch może stać się początkiem czyjejś czytelniczej przygody. No niestety ten Zmierzch tutaj nam stał się takim <laughs> głównym nurtem, ale może stać się takim przykładem, wstępem do lektury, bo jeżeli ktoś nie czyta, nie lubi czytać, przeczyta choćby jedną książkę uznawaną za zupełnie bezwartościową i stwierdzi, że ona jest fajna, to sięgnie po drugą. Potem sięgnie po trzecią, po czwartą i będzie rozwijał się czytelniczo i będzie szedł coraz dalej, tak?
I kto wie, czy nie dojdzie akurat do literatury ambitnej. No bo jedna książka może być podobna do drugiej, ale łączyć się z jakąś inną i tak można nawet sobie wyrobić taki no, gust i czytać ambitniejszy, nawet zaczynając od głupiego Zmierzchu.
No. Ta literatura ambitna, nienawidzę tego określenia. No ale ja mogę powiedzieć, że od młodzieżówek przeszedłem i zaczynam coraz bardziej doceniać literaturę piękną, czy Kubę Małeckiego, czy Margaret Atwood i zaczynam sobie też tam inne książki poznawać.
No ale są tacy, co lubią, no.
Nie czuję się przez to mądrzejszy ani lepszy, bo czuję po prostu, że nadszedł czas, żebym czytał inne rzeczy, żebym poznawał inne historie. Nie wiem, no i nie musisz wcale tego czuć, jesteś mądra taka, jaka jesteś i w niczym ci to nie urąga.
A ja jeszcze tego nie czuję. No. Ach, dziękuję. Ach, <laughs> jak miło.
Kochani, bardzo wam dziękujemy za wysłuchanie tego naszego pierwszego podcastu. Zapraszamy was na nasz kanał na YouTube, gdzie możecie posłuchać m.in. film Jestem lepszy, bo czytam, gdzie rozmawiamy właśnie o tym, czy czytający są lepsi od nieczytających. No i wiele różnych innych filmów. Tymczasem żegnamy się z wami i jeszcze raz dzięki za wspólnie spędzony czas.
Cześć.
Cześć.